Jest kilku wybitnych hollywoodzkich artystów, którzy zachowali własny charakter pisma. I na ich tle, na tle kina anglosaskiego w ogóle, nagle Kubrick okazał się potęgą, człowiekiem, który miał bardzo wyrazisty charakter pisma i miał bardzo wyraziste zainteresowania i kilku wielkich dokonał przełomów w historii kina. Ja byłem przede wszystkim wielkim admiratorem Odysei Kosmicznej. Film, który ma jakiś wymiar prawdziwie metafizyczny i który nobilituje gatunek, który na przykład w literaturze moim zdaniem nigdy się nie wypromował do wysokiej literatury. Natomiast w kinie Odyseja Kosmiczna to jest ta najwyższa półka. To jest tak wielkie jak największy Bergman, jak największy Fellini. I to dzięki rewelacyjnej zupełnie sprawności, z jaką Kubrick ten film skonstruował. Odkryciem w kinie kostiumowym to był Barry Lyndon. Film tak elegancki, tak ładny, tak współczesny, tak daleki od tych historycznych banialuków, które zazwyczaj pochodzą z Hollywood. Film, który posiadał prawdziwe spojrzenia, prawdziwe emocje, prawdziwe odkrycia. Scena jedzenia mięsa, w ogóle romans przy talerzu, to jest coś, co będę pamiętał do końca życia. Jako pewien model, jak można wypełnić erotyką scenę spożywania mięsa. Coś bardzo niezwykłego było w tym filmie. Wielka uroda plastyczna. Kubrick był niesłychanie utalentowanym człowiekiem. Wszystko, co robił, było przede wszystkim ładne, było efektowne. Na liście filmów wielkich Kubricka jest Shining, jest Lśnienie. Film przerażający, przykry. To nie jest film, który lubię, ale też to jest film, który ogromnie szanuję, w którym wyciśnięto taką ilość grozy z tak właściwie banalnej sytuacji, tyle sensów i znaczeń dodano do właściwie gatunkowego filmu, że <laughs> pamiętam najbardziej moją prywatną decyzję, kiedy byłem w północnej Kanadzie, pojechałem specjalnie do Banff zobaczyć ten hotel, w którym to nakręcono, bo on był częścią czegoś tak niesamowitego, że chciałem to porównać z rzeczywistością. I to jest jakby mój hołd złożony filmowi, który mniej lubię, ale który też bardzo szanuję. Bardzo Państwa namawiam, czy wręcz zapraszam na wystawę poświęconą twórczości Stanleya Kubricka, jednego z największych reżyserów w historii światowego kina, Muzeum Narodowe w Krakowie.